Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. No to jeszcze Roberta McConnella na tym kanale nie było, więc oto jest. I to klasyka, czyli Red Virginia. Jest to tytoń o dość leciwej tradycji. Jego receptura powstała w czasie Wiosny Ludów w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku. Nie wiem, czy konkretnie Wiośnie Ludów, ale w tym okresie. W każdym razie tytoń ten składa się, a to niespodzianka, z czerwonej Virginii o takim kolorze orzechów laskowych, jak podaje producent. Towarzyszem jej jest w tym wypadku perique. Sama Virginia zbierana jest z terenów Stanów Zjednoczonych, z, ze stanu Karolina, czy północnej, czy z północnej, czy z południowej, nie wiem, może z obu. Jest ten perique do tego jeszcze, tak troszkę go jest po prostu podobno i całość zamyka topping czekoladowy. Sama forma to, jak widzicie, są to wstążki, czyli tak zwany ready rubbed. Wstążki są o przyzwoitej długości, cieniutkie, łatwo układają się w kominie, choć zdarzają się fragmenty broken flake'a, czyli połamanego flake'a, jak też takie żyłki, które trzeba tutaj wyrzucić z tego tytoniu, bądź podziachać nożyczkami i rozdrobnić. W każdym razie po krótkiej chwili przygotowania, delikatnym podsuszeniu, tytoń ładnie się układa w kominie i też się ładnie odpala. W zapachu z puszki daje, czym daje? Ketchupem. Takim pikantnym ketchupem, sosem barbecue. Z tego względu przypomina mi już wybyłego z rynku światowego mm, Macellanda, tytonie firmy Macallan, które też dawały takim właśnie pikantnym sosem barbecue. Tu ten ak-, e, zapach też jest, choć jest on troszkę, troszkę mniejszy niż w wypadku e, no, tamtej już nieistniejącej amerykańskiej firmy. Oprócz tego sosu barbecue faktycznie pojawia się tutaj lekki zapach czekolady, ale jest on naprawdę taki lekki, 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 lekki. Po prostu jakby dwa wiórki tam czekolady wkruszyć, albo jeden. W każdym razie jest obecny. A w paleniu? O dziwo, w paleniu, jak już rozpalimy ten komin, to na początku wita nas właśnie taka delikatna mleczna czekolada, co mnie troszkę zdziwiło, bo z zapachu wynikało, że nie będzie tego aż tak dużo, a jednak jest. Oczywiście nie przytłacza to nas, towarzyszy to tylko niejako z boku, z trzeciego rzędu Virginii, ale jest to bardzo przyjemna, słodka nuta. Ta czekolada mm, towarzyszy właśnie, jak wspomniałem, Virginii, która daje takie, a, ta, takie zapachy, takie smaki czerwonych, ciemnych owoców. Mamy wiśnie, mamy porzeczki. Jest to naprawdę delikatne, słodkie i przyjemne.
Pojawia się też taka nuta pikanterii, bardzo słaba, ale jest. Prawdopodobnie ona właśnie jest od tytoniu perique. Niestety tylko prawdopodobnie, dlatego że o ile czuć delikatną pikanterię, o tyle, tak jakby czekolada z lekką chili, o tyle nie ma takich charakterystycznych smaków dla perika, czyli na przykład fig, czy też rodzynek. Nie ma czegoś takiego w, w tym wypadku. No i całkiem jest przyjemnie, a kiedy dojdziemy do połowy fajki, kiedy się już dobrze ona rozpali, to no nie trzeba dodawać, że tytoń robi się słodszy, bo taka jest natura dziejów, <laughs> że tak powiem, tytoniu podczas palenia, że w połowie się robi coraz słodszy. I wtedy, o ile na podobnym, niedużym poziomie ta czekolada mleczna jest utrzymywana, o tyle na wierzch wychodzą właśnie te słodkie wiśnie, stają się słodziutkie. Przypomina to trochę taki likier wiśniowy, czy też po prostu sherry w związku z tą pikanterią. Jest to naprawdę bardzo przyjemne, bardzo słodkie, ale ten aspekt nie zostaje z nami do końca, bo trochę popalimy i znowu się na przykład zmienia na taką bardziej czekoladę, a wiśnia robi się taka bardziej stonowana i wytrawna, więc nie jest to jednostajny tytoń, następują tutaj zmiany, przez co naprawdę jest ciekawy w smaku i myślę, że warty zainteresowania. Jakiś mózgotrzep to też nie jest. Ja już tą fajkę kończę, a jak widzicie, jakiejś super małej pojemności ona nie jest i nie czuję się w ogóle stelepany nikotyną. Także jak ktoś nie pali dla nikotyny, to jest naprawdę dobry wybór, również smakowo. Jeżeli lubicie Virginię, to na pewno będzie dla Was. Jeżeli ktoś lubi wapery, no to tutaj takiego typowego wapera z mocnym perikiem, jak na przykład w Saint Jamesie od Samuela Gawitha, no nie znajdzie. Jeżeli ktoś lubi czekoladę, dobra opcja. Jeżeli ktoś nie lubi czekolady, i tak jest to dobra opcja, dlatego że tej czekolady jest tylko naprawdę ociupinkę, tyle, żeby podkreślić tą Virginię czerwoną. Fajnie to gra ze sobą, tak jak jakby, nie wiem, takie pomadki, tak lekko czekoladowe w, środ- w środku z nadzieniem właśnie z sherry czy z likierem wiśni. I plusem jest to, że nie trzeba tutaj osobnej fajki. Ta czekolada jest na tyle ulotna i na tyle daleko, że spokojnie można to wpalić w fajce do Virginii. Także jest to naprawdę przyzwoity tytoń, jestem aż zdziwiony, że jest tak dobry. Choć McConnella znałem z innych produktów, które też mi się podobały. I co więcej? No chyba tyle. Chyba tyle, co chciałem o nim powiedzieć. Coś miałem jeszcze mówić? Dajcie mi chwilę. Nie, chyba tyle. No. Aha! Najważniejsza rzecz. Dostępny jest w Polsce. Także dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i na razie.